Pusta kartka, a na niej chaos w głowie. Myśli jak ptaki, co latają w przestrzeni sobie. Piszę do ciebie, słowa serca rwane. Tęsknota to ból, co nigdy nie jest przegrane.
Pusta kartka pełna emocji sztuki. Każda linia jak dotyk twojej ręki czułej. Piszę do ciebie, jakbym pisał do nieba, bo tylko tam odnajduję to, co trzeba.
Zdjęcie na stole, a w oczach mgła. Cisza w pokoju, serce się gra. Myślami przy tobie, choć ciebie brak. Jak cień za światłem, gonię twój ślad.
Trzymam dłoń twego obrazu, czuję ciepło w zimnym razie. Uśmiech w mojej głowie tańczy, chociaż rzeczywistość płacze w różańcu. Pusta kartka pełna emocji sztuki. Każda linia jak dotyk twojej ręki czułej. Piszę do ciebie, jakbym pisał do nieba, bo tylko tam odnajduję to, co trzeba.
Szybuję myślami, choć ziemia mnie trzyma. Piszę na kartce, jakbym łapał chwilę, bo choma ze serca słowa płyną jak rzeka. Ja czekam na dzień, gdy spojrzymy na siebie z bliska.